Eu sou Nie wstydźcie się, na podnieście, że w rękę do góry. Prawo, ja. Prawo, prawo, to jest prawo. Czyli moje, wasza. Proszę. No, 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 Pani dyrektor też wieś, no i nie wstydzi. No daw, no, pięć, pokażcie chopą, kto dużo mnie. Ja. I dajcie taki okrzyk z siebie, taki. Hej! Hej! No, co to, bo co to się na O, są. jeszcze raz. I... Niedziela właśnie dobry oddział, dobry wieczór, że ludzie będą hej, sako pamiętajcie wszystkie. Tak. No dajcie ci na piwo czasami. To chyba droższy, nawet nie wiem. <sum> <sum> Bym, bo jak niczem le sie spotkał, to bym Cię zabrał To bym Cię zabrał, oi nie, to bym Na ja lewo, na prawo, na przodzie, na lewo, na prawo, na przodzie. Jedno seksualne zwrotne, ale uczyć was dzisiaj nie będzie. Jeszcze wciąż nie możemy doczekać tej polsko-czeskiej barburki, ale utwór już mamy i będziemy już go grać, żeby jakoś to może pociągnąć do przodu. To jest czeskie. Słuchajcie, ja blisko, czy może nie, nie ma tego. Zahrajeme vám pěknou desičku, já to jako jazyky povedu, goðs konstað abbir er skafan abbir er skafan

Tu parat tu sirnitze, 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 Potkari e mesritze, mesritze. Ka kutare mi Διλάκτη, τσέτα, μούστα, διλάκτη, τσέτα, μούστα, μούστα, το μούστα, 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 μούστα,

Szanowni Państwo, drodzy górnicy, czynni emeryci, najpierw słowo dla Was. Co prawda, barburka była wczoraj, ale myślę, że te życzenia będą jak najbardziej aktualne. Wszystkiego dobrego dla Was, dla Waszych rodzin, dla najbliższych żeby towarzyszyło wam przez całe życie zawodowe szczęście górnicze, żeby towarzyszyło wam zdrowie, żeby święta Barbara codziennie miała was w swojej opiece, żebyście tyle razy wyjeżdżali, ile zjeżdżacie. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Te życzenia oczywiście od władz samorządowych Gminy Miasta Czerwionka Leszczyny, od obecnych tutaj radnych, moich kolegów będących z tyłu. Pan Starosta myślę także słów kilka powie ale y, przy życzeniach jeszcze y, jedna ważna rzecz. Otóż oprócz życzeń to także podziękowania. Tak się składa, że historia naszej małej ojczyzny, Czerwionki Leszczyn, to historia, która pisana była węglem. E ja oczywiście nie będę mówił o całej historii kopalni, której już nie ma, ale przytoczę tylko trzy daty. 1898 kopalnia powstaje, 1998 stulecie kopalni i 2000 kopalni nie ma. Krótkie reminiscencje związane z tym, że nie ma kopalni. Bo tak się składa, że, a wspomniał tutaj pan Drygent, okazuje się, że pokłady jeszcze sięgają ponad 200 milionów ton węgla, najlepszego węgla. Myśleli o reaktywacji kopalni sześć lat po jej zamknięciu e, Czesi, ale przez swojego e, rodaka można powiedzieć, a mieszkającego już w Stanach, czy w RPA różnie się przemieszczał pan Zdenek Bakala e, już upadową zaczęto budować ale nie wybudowano później sprzedano koncesję Austriaczykom Rymień-Wolling, oni stwierdzili jeszcze, że tego węgla jest więcej. 260 milionów ton. Szkoda, że kopalni nie ma. Ale kopalnia to także tradycje. To także to wszystko, co jest związane z historią. A historią pisaną Węglem. Władze samorządowe muszą zapewnić mieszkańcom gminy godziwy byt alternatywa dla kopalni. Na dzisiaj można powiedzieć, że bez kopalni można żyć. Górnicy pracują tam, gdzie kopalnie są czynne. Ale nie zapominamy o historii, o tradycji. Nasza orkiestra jest związana z kopalnią. Gdybyśmy nie użyczyli lokum, nie dali takiej otwartej ręki, gdybyśmy ich nie wsparli, to podejrzewam, że kopalni, to orkiestry by nie było. Gdybyśmy nie wspierali mocno regionalizmu, to nasze przedszkolaki dzisiaj nie wystąpiłyby tutaj w pięknym dwóch utworach przypominających życie kopalni. Za to wszystko co jest związane z tradycją, kulturą, z dużymi pieniędzmi na rewitalizację naszych familoków, które pokazują historię. Można było tych mieszkańców wprowadzić do jednego dużego bloku. Ale wolimy, i tutaj dziękuję wszystkim samorządowcom za to, że podnoszą rękę w momencie, kiedy pojawiają się środki finansowe, po to, żeby historię, kulturę kultywować. Za to Wam serdecznie dziękuję. I teraz już tylko i wyłącznie gratulacje dla naszych jubilatów ukryci jubilaci, chociaż w zaproszeniu y, było tak napisane, 20 lat minęło. To niestety od zamknięcia kopalni, ale jesteście. Za to wam bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Trwajcie. Życzę wszystkim tym, którzy będą po nas, żeby robili to samo. Gdyby naród polski zapomniał o tym, że jest narodem polskim, przegrałby z rusyfikacją, przegrałby z germanizacją. Po 123 latach nie byłoby Polski. Śląsk bez Was nie jest Śląskiem. Dlatego wszystkiego dobrego. Walczcie. Promujcie nas, jesteście naszymi najlepszymi ambasadorami. Dzięki. Panie burmistrzu, wszyscy zebrani. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Na początku od Zarządu Powiatu i Rady Powiatu łącznie z czynnym górnikiem Panem Przewodniczącym Janem Tokarzem. Najlepsze życzenia dla byłych górników i obecnych. Pan burmistrz wspomniał tradycji w tej górniczej. Wiadomo, że to, że to ta gmina jest najbardziej znana z kopalni Dębieńsko Taką ciekawostkę wam powiem, kto jeszcze nie czytał, może przeczyta w książce która dostała nagrodę Nike w tym roku, Zbigniew Rokita opowiada taką historię, jak z kolegą i z jego małym synem wybrali się na hołdę, bo on stawia taką tezę, że właściwie symbolem Śląska nie powinny być szyby górnicze, a hołdy. I on wśród wszystkich hołd wymienia dwie, które są dla Śląska szczególnie ważne i najważniejsze, czyli Szarlotę w Rydutowach i i naszą hołdę w Czerwionce. więc ta tradycja górnicza niezależnie od tego jak się jeszcze losy potoczą zawsze będzie widoczna chociażby przez tą hołdę i wierzę że władze którym się tak dobrze udało i całej społeczności władzą gminy z pani burmistrzem na, na czele dokonać transformacji niezwykłej bo chyba pierwszej w Polsce gdzie nie widzimy gminy która się zdegradowała po upadku kopalni a więc a wręcz gminy, która się Tutaj jakoś odradza. Jeszcze, może, taki element Waszej tradycji. Wszystkich, jak tutaj siedzicie, zapraszam do Łukowa Śląskiego, bo też na terenie naszego powiatu, może nie wszyscy wiedzą, mamy tam galerię malarstwa. I w tej, malerii, ma, tej, tej galerii malarstwa dominują obecnie śląskie krajobrazy, a wśród nich m.in. obrazy Waszego mieszkańca, naszego mieszkańca Czesława Wojcika Serdecznie zapraszam myślę, że za niedługo będziemy zmieniać ten, ten cykl tych wystaw również tutaj inni autorzy siedząca Pani Radna Anna Gudzik też coś tam pomalowała i, i też to chcemy zaprezentować także zapraszam wszystkich ta galeria jest może dla Was daleko ale niemniej jest zawsze otwarta Pan turmistrz będzie na naszej sesji myślę, że jak zobaczy to Was też do tego zachęci i na koniec tutaj dla Wojtka jako, że dyryguje i prowadzi orkiestrę Denton widzę, że wyraźnie brakuje tutaj instrumentu smyczkowego, więc dzisiaj to nadrobiłem i dostaniesz od nas instrument taki smyczkowy. Dziękujemy panu staroście, dziękujemy panom burmistrzom, panom przewodniczącym Jubilacie Prosimy o zabranie głosu. A jeszcze raz wielkie brawa dla cóż tu więcej powiedzieć, proszę Państwa, jedno wielkie dziękuję dla Was wszystkich na władz, które nas tutaj taką niespodzianką, miłą uraczyli. No i państwu, że wciąż z nami jesteście, że nawet pod tymi łaskami widzimy u Was radość i, i szczere uśmiechy wobec nas. Obyśmy się spotykali na kolejnych, kolejnych, następnych koncertach. A te ubiliusze w tam po drodze się też pojawiają. Tutaj zawsze mi akcent. Bardzo, bardzo dziękuję. Szczególnie właśnie naszym tutaj władzom, opiekunom, którzy o nas też tam nie zapominają i jak tylko się dadzą. Powiem, bez nich też by nas być może już na pewno do nas nie było, a tak możemy być wszyscy razem, wspólnie się tutaj bawić i świętować. Szanowni Państwo, tegoroczny... Tegoroczny koncert barburkowy tradycyjnie jest dedykowany górnikom i ich rodzinom. Z reguły uroczystości górnicze, nie tylko karcimy piwne, kończy pewna pieśń i myślę, że na bis bardzo chętnie tę pieśń usłyszymy. Orkiestra Miejska Dębieńsko pod batutą Wojciecha Bukowca. To już jest, jest, jest bis, tak? to już jest, jest bis, nie, to jest, to jest bis.